Detektor spiętrzenia wody, czyli sensor Sense DSW. Z czego się składa? Z panela solarnego, z którego jest zasilany, z obudowy sondy, w której odbywa się pomiar poziomu wody, z szczelnej obudowy z elektroniką, z anteny, dzięki której się komunikuje, oraz z kostki betonowej, dzięki której stabilnie stoi na dachu. Jak działa sensor DSW? Przede wszystkim mierzy poziom wody od powierzchni dachu. Jeżeli woda piętrzy się powyżej ustalonego poziomu, przesyłane są alerty do użytkownika poprzez platformę Sense Inteligentny Dach, czyli można wiedzieć, czy ulewne deszcze, nawałnice nie zagrażają Twojemu dachowi, czy się nie piętrzy woda nadmiernie.